Witam wszystkich, jestem Gabi. Moja historia nieprzyjemna dla mnie i na pewno byłaby o wiele gorsza w konsekwencjach, wydarzyła się w Polsce w 2018 roku, dokładnie 27 listopada. Opiekowałam się moją mamą i często padała na podłogę i musiałam ją w jakiś sposób postawić i przenieść do łóżka. Wszystko szło dobrze, mama <clears throat> słuchała moich poleceń, ale pewnego razu zaklinowała się w łazience i nie miałam jak tam dojść, ale jakoś dałam radę, wysunęłam ją, to było bardzo takie, <laughs> no ale musiałam to zrobić, tak? Wysunęłam ją z pomiędzy szafek i ona z tego stresu zapomniała, chociaż mówiłam jej, jak ma robić podczas tego podnoszenia i zrobiła dokładnie odwrotnie, czyli nie poszła z pupą do góry, tylko poszła na podłogę, a ja szarpnęłam, podniosłam ją pod barki do góry. I w tym momencie usłyszałam trzask, trzask złamanego drzewa, który to był mój kręgosłup. On się złamał. To był... Na razie nic nie czułam. Nie czułam bólu. Byłam w szoku. I zostawiłam ją na tej podłodze, bo już nie miałam siły dalej tego manewru podnoszenia zrobić. No więc byłam sama <clears throat> w mieszkaniu, ale drzwi zostawiłam otwarte w sensie nie na klucz. I zaczęłam wołać pomocy. Sąsiadka z góry zbiegła, pomogła mi się dojść do kuchni. Mama oczywiście dalej leżała. Wzięła telefon i dzwoniła po pogotowie. Oczywiście długo żeśmy czekały na to pogotowie, ale ja pierwsze co wykonałam, zadzwoniłam do Gracjany. Nie pamiętam, która to była godzina, ale to było gdzieś tak koło 11, południe, może trochę później, nie wiem.
No i od razu była pomoc ze strony Gracjany i Simone. Notabene obydwie były w mieście, ale była od razu pomoc. Dokładnie robiłam to, co Rafael powiedział. Oczywiście przyjechało pogotowie i tak dalej, zabrano mnie tam do szpitala i w momencie, kiedy wywieźli mnie na tym łóżku z tej rentgena, z tych badań, byłam na łączach z Gracjaną i rozmawiałam z Simone i Simone powiedziała właśnie, że jestem zaopatrzona na górze, w laboratorium, żeby nie poddać się niczemu, mam leżeć i koniec. No i dobrze, posłuchałam, uwierzyłam, powiedziałam nie. Kiedy przewieziono mnie po tym badaniu do gabinetu lekarskiego, doktor popatrzył na tą płytkę, włączył ją tam i powiedział do mnie, że natychmiast na oddział neurochirurgii musimy natychmiast operować. Pytał mnie się jeszcze, jakie mam, no ja powiedziałam, oczywiście miałam mrówki do kolan, całe uda, czyli tam było coś się działo niedobrego już. Ale po rozmowie z Simoną powiedziałam, że nie, nie zgadzam się na żadną operację, a tym bardziej tu, w Zielonej Górze, tu mieszkam w Niemczech i <laughs> ja sobie zrobię tą operację w Hanowerze, w klinice, no. Kategorycznie namawiał mnie, bo <laughs> kategorycznie powiedziałam, że nie. Namawiał mnie, namawiał mnie i coś, jak rozmawiałam z Simone, miałam, to już nie było tego szoku, mojego szoku, tylko zaczęłam logicznie myśleć. I teraz pomyślałam, że potrzeba by było, bo Simone powiedziałam, że tam się pokruszyło, poprzesuwało i zresztą ten lekarz potwierdził, że to się poprzesuwało i trzeba by było szybko sztaby tu wyrównać te kręgi, <clears throat> żeby wszystko poszło ok. Ja sobie pomyślałam, <clears throat> że potrzebuję kogoś, kto mi nastawi te kręgi. Oczywiście lekarz, ja nawet zasugerowałam, może pan mi nastawi te kręgi, ależ oczywiście, że nie, to musi być operacyjnie. Cały czas ze mną był sanitariusz. Młody, silny, duży, bardzo miły, który mnie odebrał z miejsca wypadku i cały czas ze mną był. I ja do niego mówię, leżąc na tym łóżku, na tych noszach. Czy pan jest sanitariuszem z wykształcenia?
No głupio zapytałam, ale musiałam wiedzieć. On mówi, że tak, bo w Zielonej Górze jest szkoła dwuletnia czy trzyletnia dla właśnie tych sanitariuszy i oni uczą się takich rzeczy. Czy może mi pan pomóc? Wstać ja muszę do toalety. Nie, nie mogę. No bo takie są przepisy. Ja mówię, wie pan, no i <laughs> ja mówię, wie pan co? Pan mnie podciągnie do góry i nastawi mi te kręgi. On był w szoku, ale ja mówię, to jest, ja ryzykuję, nie pan. I on to zrobił, wyobraźcie sobie. I wtedy, jak on to zrobił, to znaczy on mnie podniósł, stając do mnie przodem, najpierw oczywiście na siedząco, później mnie podniósł i tylko powiedział mi, żebym nie napinała, ma być wiotka. I ja to zrobiłam. Jak nic nie czułam, nic nie słyszałam, żeby cokolwiek tam chrupnęło. I on, jestem temu panu bardzo wdzięczna, bo właściwie on jako pierwszy fizycznie, tu, fizycznie mi pomógł. Momentalnie moje mrowienia zaczęły odchodzić. Nóg. Aha, czyli jest wszystko ok. No i poprosiłam, żeby mnie zawieźli do domu. <laughs> To mamy. Przeleżałam oczywiście 4 miesiące. Po 4 miesiącach byłam już w Hanowerze, poszłam na kontrolę do kliniki ortopedyczno-neurologicznej. Wcześniej zrobiono mi też tomograf, ten cały, ten, cholera, zapomniałam jak to się nazywa. No, ten tomograf. Dokładnie 5 marca 2019 roku. I był wzrost. Nie było nic. Wszystko się poukładało. Nawet te odłamy kostne wróciły na swoje miejsce. Pan doktor był, no nie wierzył, że bez operacji coś takiego się wydarzyło. Kazał mi powtórzyć, a że tego badania nie można robić z dnia na dzień, więc za 3 miesiące zrobiłam to samo. I wtedy już było tak wszystko zrośnięte i te małe kosteczki, które się tam połamały, były na swoim miejscu, wszystko pięknie zlane. Zawołał tam jeszcze <laughs> swoich tam jakichś innych doktorów i patrzyli w ten ekran i nie wierzyli. A ja już byłam sprawna. Ja już byłam sprawna zaraz jak tylko zdjęto mi ten, no chodziłam w gorsecie takim specjalnym ortopedycznym. I teraz dalej Byłam zaopatrzona przez Rafaela, przez Gracjanę. Byłam tam zaopatrywana kilka razy, 5, 6 razy. Byłam w kontakcie z Gracjaną i mówiłam, co się dzieje. Zresztą czułam się świetnie. Nie czułam bólu przede wszystkim, żadnych mrówek, żadnego porażenia, nic, nic kompletnie. Rafael zrobił tak cudowną robotę energetyczną. Wiadomo, że energetyczna praca przełoży się na fizyczne działanie. Także moje wyleczenie było szybkie. Ja już po samym wypadku, po 10 dniach czułam się dobrze. Nie czułam bólu, nie musiałam brać żadnych tabletek przeciwbólowych. Nic. Czyli tam już było z tej całego zaopatrzenia energetycznego przeszło na tę fizyczność. Oczywiście sama też pracowałam, łączyłam się, energetyczny pędzel, energia, łączyłam się ze źródłem, pytałam tylko w międzyczasie Rafaela, czy dobrze robię, pędzlowałam ten kręgosłup tą energią, zaopatrywałam też się energią z tego ze źródła. Także to nie było tak, że ja sobie leżałam i oglądałam tam jakieś zdjęcia czy coś. Nie, ja kilka razy dziennie po prostu łączyłam się i pędzlowałam na okrągło energią prosto ze źródła ten cały swój kręgosłup, nogi, żeby nic nie bolało i tam organy, to wszystko, co tam po drodze można było zrobić. Także pracowałam przez te 4 miesiące leżąc. No <laughs> ale to tylko Rafaela zasługa. Pierwszy to ten sanitariusz, bo gdyby nie nastawił mi tych kręgów, to może by się zrosło źle i byłyby jakieś bóle, dolegliwości. To była fizyczna pomoc. A zaraz zaopatrzenie było u Rafaela, energetyczna i trudno, po prostu nie zgodziłabym się na operację tak czy owak, bo pracowałam jako rehabilitant z ludźmi po operacjach kręgosłupa i widziałam, co się może wydarzyć, jacy byli sztywni. Nieraz operacja się nie udała, mieli porażenia poprzez te sztaby, później te sztaby trzeba znowu operować, wyjąć je po jakichś tam paru miesiącach, także absolutnie nie wchodziło to w żadną, nie wchodziło to po prostu. Po prostu to nie było moje.
Ale pomoc Rafaela, Oirys, Simone, no to jest właśnie to. No także dziękowałam za każdym razem, kiedy łączyłam się przez te wszystkie miesiące, dziękowałam wszystkim na bazie za pomoc, za uśmiech, za wsparcie, za energię, specjalną energię. Tak odczuwałam, że ta energia jest dopasowana do mojego DNA. Do mojego DNA. Miałam takie myśli, takie miałam informacje, że to nie jest uniwersalna energia, tylko ekstra do mojego DNA ciała fizycznego i DNA mojej energii, mojej duszy. Dlatego to tak szybko poszło. Po paru dniach zaczęło się wszystko ładnie łączyć i wzrastać. To tyle, co miałam do powiedzenia. Dzisiaj chodzę, ćwiczę, dużo spaceruję, mam psa, który <laughs> od szczeniaka, także zajęcie mam, ćwiczę ten kręgosłup cały czas. Muszę powiedzieć, jest inne odcinki kręgosłupa od czasu do czasu napinają się, ale nie to miejsce, gdzie było złamanie. Tam jest wszystko idealnie zrośnięte, jakby tego nigdy nie było. No to tyle miałam opowiedzieć Wam. I życzę wszystkim takiej pomocy energetycznej u Gracjany, u Simony, jaką ja dostałam. Tylko to musi być od razu. Momentalnie. Kontakt i od razu. Bo jeżeli poczekamy parę dni, to może wyglądać całkiem inaczej. No to tyle. Żegnam, życzę wszystkim zdrowia i do usłyszenia może kiedyś.